Dzień dobry, witajcie. Dziś przyjrzymy się artyście, który pomimo upływu lat i usunięciu się w cień dalej wywołuje dużą ciekawość, a mianowicie Sewerynowi Krajewskiemu. Można powiedzieć, że podsumujemy sobie w skrócie jego życie prywatne, partnerki, a także sprawdzimy, co wiadomo o tym, co robi dziś i jak aktualnie wygląda. Wokalista od zawsze budził zainteresowanie płci przeciwnej jako wrażliwy artysta. Mówiono o nim również, że był odludkiem lubiącym samotność i nie do końca odnajdującym się w roli wielkiej gwiazdy. Ale to tylko dodawało mu uroku. Wspólnie z Krzysztofem Klęczonem skomponowali większość piosenek Czerwonych Gitar. Porównywano ich wręcz do Beatlesów. Seweryna do McCartneya, a Klenczona do Lennona. Spekuluje się, że pierwszą miłością artysty była tajemnicza Anna Maria, o której powstała też właśnie piosenka. W temacie wypowiedział się autor słów Krzysztof Dzikowski. Przyznał, że sam Krajewski nalegał właśnie na te dwa imiona, pomimo tego, że zwykle nie ingerował w teksty i zostawiał mu pełną swobodę pisania. Trudno było uzyskać konkretny komentarz od Seweryna Krajewskiego odnośnie kobiety. Powiedział jedynie: utwór ten miał dla mnie szczególne znaczenie, chociaż nie o wszystkim chciałbym mówić. Nawet dzisiaj. Jest pewna sfera wspomnień, która powinna zostać bardzo prywatna. Jasne, że chodziło o dziewczynę, która musiała wyjechać z Polski już na zawsze. I dla niej, i dla mnie był to wówczas dramat. To była pierwsza miłość. Piękna, czysta, niepowtarzalna. Seweryn Krajewski przez czterdzieści trzy lata był mężem Elżbiety Krajewskiej, która była jego fanką. Poznali się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku w klubie Non-Stop, kiedy to artysta udał się na spotkanie z fankami. Pobrali się dwa lata później, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Z Elżbietą miał dwóch synów, urodzonego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku Sebastiana i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku Maksymiliana. Maksymilian zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku w wyniku tragicznego wypadku samochodowego. Żona Seweryna, Elżbieta, wiozła chłopca na lekcję muzyki, kiedy to uderzyła w nich rozpędzona ciężarówka wyjeżdżająca z drogi podporządkowanej. To wydarzenie wstrząsnęło małżonkami i na zawsze zmieniło życie rodziny Krajewskich. Elżbieta Krajewska popadła w depresję i jak cytował ją magazyn Rewia, była o krok od odebrania sobie życia. Jak mówiła, chyba ktoś mnie powstrzymał. Pamiętam, że usłyszałam wyraźny głos, że jeśli to zrobię, już nigdy nie spotkam Maxa. A dla mnie najważniejsze było to, żeby jeszcze go spotkać. Kobieta po traumie, jaką przeżyła, została terapeutką, by pomagać innym. Elżbieta i Seweryn przez dziesięć lat nie utrzymywali kontaktu z drugim synem, który związał się ze swoją nauczycielką języka angielskiego, czego nie mogli zaakceptować. Między małżonkami z czasem także zaczęło się psuć. Rozwiedli się w dwa tysiące siedemnastym roku.
Ich małżeństwo przez kilka lat istniało tylko na papierze. Seweryn w dwa tysiące dziesiątym roku poznał producentkę filmów animowanych Helenę Giersz, z którą się związał i która namówiła go na wyjazd do Stanów Zjednoczonych. Tam też w New Jersey rozpoczął nowe życie. Poznali się na planie filmu poświęconemu Krzysztofowi Klenczonowi. Kilka lat później w mediach pojawiła się Julita Krajewska, nieślubna córka artysty. Mężczyzna do dziś się do niej nie przyznaje. Pomimo zasądzenia przez sąd już lata temu wysokich alimentów i przyznania jej jego nazwiska. Julita kilka razy próbowała nawiązać relację z ojcem, jednak bez większego rezultatu. O swoim dzieciństwie mówiła: byłam zawstydzona. Nigdy nie traktował mnie jak swoją córkę. Traktował mnie, jakbym nie istniała. Miałam cztery, pięć lat, kiedy najbliżsi mówili mi, że ten pan, który śpiewa w telewizji, jest moim tatą. Byłam do niego podobna, nosiłam jego nazwisko, ale znałam go tylko z piosenek i z telewizora. Czułam się odrzucona, ale nie mogłam o nim zapomnieć, ponieważ był bardzo znany. Czułam się zraniona i brakowało mi pewności siebie. Mężczyzna do dziś wypiera się córki i unika z nią kontaktu. Utrzymuje, że ta szuka rozgłosu, aby rozwinąć swoją karierę muzyczną. Przy okazji swojego oświadczenia w tym temacie przyznał się do rzekomych dwóch innych nieślubnych córek, z którymi kontakt utrzymuje. Zostało to jednak odebrane jako żart. I tak też tłumaczyła to była żona artysty. Julita Krajewska mieszka w Wielkiej Brytanii i jest księgową i jak sama mówi, nie interesuje jej kariera muzyczna. Seweryn Krajewski przedstawił nawet badania D N A wykluczające jego ojcostwo względem Julity, informując: przedstawiam gorące i ostateczne wyniki badań D N A. Dla nieznających angielskiego zdradzę, że prawdopodobieństwo pokrewieństwa jest zerowe. Pozostaje z niecierpliwością oczekiwać na dalsze postępy tej skazanej niestety na karierę kobiety. Nie bez znaczenia może pozostawać fakt, że roczne tantiemy Seweryna Krajewskiego mogą wynosić według Super Expressu półtora miliona złotych. Julita Krajewska z kolei poinformowała, że nie przekazywała żadnych próbek D N A, w wyniku czego testy nie mogą być prawdziwe. Podobno również sama oferowała możliwość przeprowadzenia testów, jednak artysta tę inicjatywę odrzucał. Seweryn Krajewski obecnie żyje z dala od mediów. Ze światem komunikuje się za pomocą strony W W W i kanału YouTube swojej fundacji, do których adresy zostawimy w komentarzu. Ostatnie opublikowane na prośby fanów aktualne zdjęcia pokazują go w bardzo dobrej formie. Niewiele jednak zdradza o tym, co aktualnie się u niego dzieje. Media informują jedynie, że w domu swojej partnerki w Clifton w New Jersey ma idealne warunki. Spora część domu została przeznaczona na studio nagraniowe artysty. Krajewski ograniczył już nawet kontakty z przyjaciółmi z Polski, choć mówi się, że z byłą żoną jest w stałym kontakcie. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że choć trochę zaspokoiliśmy Waszą ciekawość odnośnie tego, co słychać u Seweryna Krajewskiego i zapraszamy oczywiście na kolejne materiały na kanale. Do zobaczenia!